Dzisiaj w Księdze Sędziów w rozdziałach 16-18, to jest dzień 83, czytam historię, która mogłaby być świetną komedią omyłek. Moglibyśmy się z niej uśmiać po pachy, gdyby nie to może, że tak jak każda komedia pokazuje jakieś prawdy o nas samych. Więc jeśli się śmiać, to z naszych ludzkich wad, z naszej głupiej religijności opartej na jakimś systemie uczynków pobożnościowych. Stawiamy sobie jakiś tam znak Bożej obecności w swoim życiu, czy to jest jakaś pomyślność materialna, czy też nasze uczynki właśnie. Taki jeden człowiek, Micheasz się nazywał, <laughs> jak na ironię to oznacza to imię, któż jest jak Bóg. Ukradł pieniądze swojej matce, a kiedy już go tak porządnie skleła i eufemistycznie mówiąc, mówiła do jego uszu, oddał jej wreszcie. I ona wtedy mówi: oj, błogosławiony jesteś, synu, no to ja poświęcam ci te pieniądze. No to a ja nie przyjmę ich. No to ona wzięła i zrobiła z nich posąg. Posąg bożka. I ten posąg stał u Micheasza przez wiele dni. Ten posąg później, to się wydaje kulminacją już tej głupoty w tej historii, wzięli ludzie z pokolenia Dana, którzy okradli Micheasza, zarówno z tego posążku, jak i z kapłana <laughs> zatrudnionego tam i postawili u siebie i on tam stał po wszystkie dni, kiedy dom Boży był w Szilo, dopóki Dawid nie zabrał tego namiotu spotkania do siebie, do Jerozolimy. Ale najdziwniejsze wydaje mi się to, że Micheasz wziął sobie na służbę Lewitę, takiego włóczęgę, który Lewitą w zasadzie nie był, bo nie był z pokolenia Lewiego, ale z pokolenia Judy, z Betlejem Judzkiego. I uznał to za oznakę Bożego błogosławieństwa. Powiedział, no teraz to chyba będzie mi Bóg błogosławił, skoro mam Lewitę za kapłana. I ciekawe, zobaczcie, że tam są też podobieństwa do Jezusa Chrystusa, który też był z Betlejem, też był z Judy, też stał się kapłanem, tyle że na wzór Melchizedeka, czyli trzy w jednym, król, kapłan i prorok. Tylko że, no właśnie, pytanie, czy my tego Jezusa dzisiaj traktujemy jako Pana, jako Zbawiciela, czy jako takiego naszego tutaj osobistego kapłana, który będzie dowodem na to, że Bóg nam błogosławi. Jeszcze powiesimy sobie obrazek na ścianę, albo krzyżyk, albo coś tam i będziemy zadowoleni, że wszystko jest na miejscu. <laughs> No nie, nie jest na miejscu. Zastanów się dzisiaj, po prostu pomyśl, zadaj sobie to pytanie, kim jest dla ciebie Jezus? Czy nie jest przypadkiem wynajęty przez ciebie, jak ten kapłan u Micheasza, który sobie postawił jakiś posążek w domu i uważał, że Bóg będzie go błogosławił. A jeszcze ciekawostka. Pokolenia Dana brakuje później. To jest jedyne pokolenie, które nie zostało wymienione, na przykład w objawieniu Jana, w Apokalipsie, bo było to po prostu pokolenie, które odeszło od wiary w Jahwe.